Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Siła. Co wychodzi naprzeciw? 9 kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Diabeł. Dołożę kartę. Mag. Na spodzie talii jest karta wisielec i to może być tło czytania. Siła, sedno, siła. To jest zahartowanie, siła umysłu, absolutna nieustraszalność. To jest duża pewność siebie. Ludzie mają zdolność do poznawania, do tworzenia i bycia świadomym. To jest ciągła praca, to jest ciągła próba osiągnięcia miłości. Tutaj mogą być nierozwiązane problemy rodzinne, domowe czy z rodzicami. Tutaj jest nadzieja na rozwiązanie tego za pośrednictwem kobiety czy przy pomocy kobiety. To jest umiejętne spojrzenie na swoje życie, trzeźwe spojrzenie na siebie, trzeźwe myślenie. Możemy być zaskoczeni miłą niespodzianką, prawdziwym pokazem zaangażowania się w związek. Mogą pojawić się ograniczenia materialne. Zagra plan długoterminowy. Pojawi się świadomość problemu i chęć jego rozwiązania. Tutaj jest walka o lepsze warunki. Pojawi się odważne pokonanie przeszkody bez utraty siebie. Sytuacja się zmienia. Co wychodzi naprzeciw? 9 kielichów. To jest oczekiwanie. Ale na co? To jest niespełnione pragnienie, niespełniona miłość, próżność, zarozumiałość, niespełniona nadzieja, duża frustracja. Kiedy jesteśmy sfrustrowani, to nie znajdziemy dla siebie odpowiedniego partnera, tylko frustratę, jak my. Więc wcześniej czy później związek się rozpadnie. To też jest dyskusja, w której wykazano nam brak racji. To też jest poczucie dużej straty. Wynik, odpowiedź, rada, diabeł i mag.
To nie wstyd nie mieć pieniędzy. Wstydem jest, że mamy pieniądze i jesteśmy lepszą osobą od innych. W życiu nie jest ważne, co mamy, ale kogo mamy. Dojrzałą kobietę może zaskoczyć prawdziwa i szczera miłość. Miłość mężczyzny. Miłość do niej. Kobietę po 55 roku życia może zaskoczyć wyznanie jej miłości, prawdziwej miłości. Bo cyrki już widziała. Kiedy jestem we Włoszech, to lubię poranne włoskie cappuccino czy espresso. Lubię rano przed upałem usiąść na zewnątrz przy stoliku w jakimś barze czy w restauracji i wypić kawę. Posłuchać ich gwarę. Ta kawa niewiele kosztuje, a jak dużo przy tym jest przyjemności. Powiem ci, kiedy ją straciłeś. Kiedy kazałeś jej czekać na wiadomość od siebie. Kiedy jej nie doceniłeś. Zlekceważyłeś jej inteligencję. Kiedy po prostu z nią nie porozmawiałeś, bo posłuchałeś swojego wyuzdanego ego. Nie próbuj być dla niego jego drugą mamą. Nie pomagaj, ale wspieraj. Nie załatwiaj za niego jego żadnych problemów finansowych. Zawsze musisz dbać o to, co lubisz. O to, co lubisz robić. To, co jest dla ciebie ważne. Czyli twoje pasje, czy twoje interesy. To wszystko powinno być u ciebie na pierwszym miejscu. Nie zatracaj się dla niego. Bo kiedy zatracisz się dla niego, to nigdy nie będziesz dla niego partnerką. Większość kobiet myśli, że za rozpad związku odpowiada osoba trzecia. Ale jakby dobrze było w waszym związku, to by się nie pojawiła osoba trzecia. A żeby powstał związek i trwał, to kobieta musi być niezależna, pewna siebie i powinna nie zatracić się dla mężczyzny. I to jest ważne, co teraz powiedziałam. Dziękuję, dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.